Nice ride. But I'm gonna need those keys right now.
I said right now!
Every day is danger. So take no risks. Don't fuck up. Don't talk back.
Cześć wam, dzisiaj taki krótki filmik, którym postaram się wam powiedzieć, dlaczego nie opłaca się kupować Ferrari Testarossa na sam start. Ogólnie to tak, auto tam po 15 levelu możemy już sobie kupić. Kosztuje chyba ono najwięcej z tych wszystkich leveli, bo mam teraz na przykład 19, a i tak jest najdroższe, ponad tam 250 tysięcy. Ale głównym powodem, dlaczego go nie opłaca się kupować, jest to, że zawiedziecie się nim, dlatego że jeżeli chodzi o modyfikację na przykład nadwozia, to jedyna rzecz, którą możemy zrobić, to są nasze koła i do tego jeszcze szyba. Nic więcej tutaj nie możemy zrobić, tak jak widać. Dlatego to jest pierwszy mankament taki. Kolejna rzecz to nasze auto jest strasznie słabe. Ma 164 tylko ogólnego overalla, co w porównaniu do innych aut z tego poziomu i z tej ceny możemy sobie wytargać. Możemy z nim jedynie zmienić silnik, jeżeli chcemy, bo na początkowych levelach to ciężko nam co tu pozmieniać, może tam troszkę go podniesiemy tą mocno, nie? Ale najlepszą opcją by było po prostu wyciągnięcie silnika, tylko że zaś nie wyciągniemy go, gdy nie mamy 27 levela, więc kolejny mankament, dlaczego nie opłaca się go kupować. Jedyne, co ja z nim zrobiłem, jak go już kupiłem, no to dałem tutaj jakąś fajną felgę, dodałem air ride'a i na razie będzie sobie stało w garażu. No i na to poszło tak naprawdę 250 tysięcy. No, auto fajnie wygląda. Mogłem jeszcze pokazać, jak brzmi. Tam po delikatnej modyfikacji. I tak mniej więcej ono wygląda. Jeżeli go wyłączymy, to nam się obniży, bo jest na air ride. No i to jest tak naprawdę z grubsza tyle, więc w tej cenie lepiej kupić coś innego. Więc na start nie polecam. Jeżeli ktoś na przykład ma już kasę, ma już auto tam pod drift, pod wyścigi i tak dalej, to z chęcią, jeżeli zbiera sobie do garażu wszystkie auta, to wtedy już polecam sobie kupić, na przykład jakiś silnik sobie fajniejszy dać do niego i możemy nim się fajnie wtedy pobawić. No ale jeżeli tego nie mamy, to według mnie nie widzę tego sensu. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego, cześć.